Cześć, tu Kamila, witam Was w kolejnym filmiku z moją inspiracją dla sklepu Scrappasja. Dzisiaj pewnie, tak jak już zauważyliście na miniaturkach na początku filmu, zajmiemy się wykonaniem aniołka. Aniołek będzie wycinany jednym z wykrojników, który już jakiś czas temu pojawił się w sklepie Scrappasja. Tutaj z tyłu mamy całą instrukcję, jak tego aniołka razem posklejać. Ja Wam zaraz to pokażę. I tutaj sobie już zrobiłam takiego na próbę, żeby zobaczyć, jak właśnie należy go wykonywać. Bardzo prosto się go robi. Wykonałam go z takiej pianki. Widzicie, że dzisiaj moja praca będzie pełna blasku, brokatu i błyszczących papierów. To są pianki kreatywne, takie właśnie takie brokatowe. Ja mam tutaj kilka kolorów, dwa odcienie różu, złoty, biały i srebrny. I tego mojego próbnego aniołka właśnie zrobiłam w kolorze takim srebrno-złotym. Skrzydełka oczywiście białe, wszystko się pięknie błyszczy i mieni. I to może być właśnie przywieszka. A ja dzisiaj do mojego aniołka zrobię jeszcze ozdobne pudełko. Pudełko będzie wykonane na gotowej bazie, już Wam wszystko pokazuję. Żeby można go było na przykład wręczyć jako taki bardzo drobny upominek, czy na jakąś wymiankę na przykład. I tak, wykorzystam bazę pudełka, która przeznaczona jest na bombkę. Ja sobie tutaj już wycięłam okienko, właściwie to zrobiłam narożniki, one były tutaj takie zaokrąglone, ale żeby tutaj okleić, to lepiej moim zdaniem wygląda, jeżeli te kąty właśnie są proste, nie zaokrąglone. Także tutaj mam bazę, gotową bazę pudełeczka, które jest przeznaczone na bombkę i w tym celu też ma takie dno, gdzie bombkę można sobie umieścić. Ja tego dna nie będę wykorzystywać, ponieważ aniołek by się nie zmieścił tak na wysokość, znaczy zmieściłby się tak na styk, nie byłby dobrze widoczny. Co będzie mi jeszcze dzisiaj potrzebne? Będę wykorzystywała też ten metaliczny papier z Mariany Design, który Wam pokazałam. Znowu się wszystko błyszczy. Dwa odcienie zielonego papieru, którym będę wycinała gałązki. To jest papier z kolekcji Pastel Paper, taka kolekcja papierów bazowych w różnych pastelowych kolorach. To jest arkusz numer 06. Tutaj mam taką ciemną zieleń z Mintaja, to jest kolekcja Botany, ale nie wiem, czy jeszcze jest w sklepie. I całe pudełeczko okleimy sobie tym różowym papierem, ponieważ mój aniołek dzisiaj też będzie różowy, będzie bardzo wszystko na różowo. I wykorzystałam arkusz z kolekcji Sprinkled with Snow numer 10. To jest arkusz z bloczka kreatywnego, czyli z tego bloczka, który ma elementy grafiki do wycięcia. Ja sobie wykorzystałam tutaj ten różowy i jeszcze troszeczkę wykrojników.
Właściwie już zrobiłam poinsencję, zaraz Wam pokażę. Z tego dużego wykrojnika wykorzystałam też ten z I Love Craft, ale w tej chwili też z Craft and You Design też mamy takie maleńkie poinsencje, gałązkę świerkową, właśnie dlatego te zielone papiery mi są potrzebne. Jedna z poprzednich <laughs> nowości z Craft and You, czyli taka kokardka i napis Wesołych Świąt. Myślę, że to już wszystko, tak mniej więcej. Przygotowałam sobie jeszcze tutaj takie sznureczki, żeby tego aniołka można było zawieszać. I będzie nam też potrzebny kawałek drutu. Ale to zaraz Wam pokażę, do czego. Także to chyba już wszystkie materiały, które będą mi niezbędne. Ale ja sobie już wszystko przygotowałam troszeczkę wcześniej, żeby było szybciej. I tak, pudełeczko będziemy oklejać za chwilkę, ale myślę, że na początek zaczniemy sobie od aniołka. Tak jak widzicie, przygotowałam sobie już wszystkie elementy. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tylko dokopę się jeszcze do tego wykrojnika. Już go mam. I tak, musimy wyciąć dwa elementy z tego wykrojnika, z zestawu. To jest właśnie ta baza <laughs> aniołka, to jego sukienka. Ona się składa z dwóch takich części. Tu są takie elementy, które maskują łączenie tych dwóch części, tej sukienki. Oczywiście skrzydełka, dwa kółeczka, które będą głową aniołka. To jest taka kryza, o tutaj to jest taka kryza przy szyi, która nam tutaj maskuje też łączenie tych części, które stanowią sukienkę. Dwie gwiazdki, ja tutaj skleiłam dwie gwiazdki na głowie, można też nakleić je na czoło, takie mniejsze. I co jeszcze mam? Mam jeszcze wycięte tutaj te drobniutkie gwiazdeczki, które tutaj mamy w tym zestawie. I tutaj też powycinałam już wszystko, czym będę ozdabiała pudełko. Czyli mamy poinsencję, mamy gałązki, napis i właśnie tutaj te drobniutkie gwiazdeczki, którymi będziemy ozdabiać aniołka, tym razem w kolorze różowym. Także zabieramy się do pracy. I oczywiście, zapomniałam powiedzieć, będzie nam potrzebny klej na gorąco.
I tak wygląda gotowy aniołek w wersji różowej, bo tutaj przypomnę, pokazywałam Wam też srebrnego aniołka. Ten jest w kolorze różowym. Wykonałam go przy pomocy tego zestawu wykrojników, który oczywiście Wam już wcześniej pokazywałam. Tak jak widzicie tutaj przy tych skrzydełkach mamy jeszcze takie wzory, które można wytłoczyć. Będzie pewnie lepiej widać je na papierze. Natomiast tutaj na piance one są praktycznie niewidoczne, ale tak jak tutaj na tym obrazku, na opakowaniu, można też posłużyć się tymi skrzydełkami jako szablonem i po prostu ten wzór nanieść tuszem na skrzydełka. Ja się na to nie zdecydowałam, zostawiłam skrzydełka takie gładkie. Aniołka oprócz pianki można wykonać też na przykład z papieru oczywiście. Będzie też pasował na przykład do środka boksa. Myślę, że ma dobrą wysokość. Zaraz zobaczymy.
O, może się nie zmieścić, a miałam już nadzieję, że zmieści się nam do boksa. Ma powyżej 10 cm, więc może być z tym problem. Jeszcze raz go sobie zmierzymy. O, gdyby nie ta gwiazdka, zmieściłby się nam też na pośrodku Exploding Boxa, ale możemy też wykorzystać go do zrobienia kartki. Wystarczy wykonać go jakby w połowie, to znaczy tę sukienkę tylko skleić z jednej części i go na płasko tak nakleić na kartce. Myślę, że też będzie bardzo, bardzo urocza. I pudełeczko, tak jak wcześniej Wam pokazywałam, ozdobiłam tymi elementami wyciętymi wykrojnikami, głównie Craft and You, poinsencje, gałązki, napis Wesołych Świąt. To już wcześniej na początku filmu Wam pokazywałam, teraz tylko przypominam. I czego Wam jeszcze nie powiedziałam, użyłam tutaj wewnątrz jako wypełnienie tego pudełka takich czegoś w rodzaju takiego anielskiego włosa, żeby ten aniołek nam po prostu po tym pudełeczku nie biegał. A ewentualnie można też tutaj zmieścić dwie takie figurki, które mogą nam fajnie ozdobić choinkę albo jakiś stroik. Taka własnoręcznie wykonana przywieszka, która będzie też fajnym prezentem, na przykład na wymiankę dla jakiejś skrapowej, znajomej skrapowej przyjaciółki, albo dla klienta, albo po prostu dla kogoś z rodziny. Fajna zabawa w robienie takich właśnie ozdób. Można też zaprosić do robienia takich ozdób dzieci, tylko uwaga z klejem na gorąco. Myślę, że mogę Was już teraz zaprosić na kolejną zimowo-świąteczną inspirację, a na razie się żegnam. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa!